Ja uważam, że to jest zamach na papieża.
Całokształt działalności papieża uważam, że mimo wszystko jest na dobre, tak?
W tym kościele to jest ludzkie pojęcie. Mordują się, to jest niepojęte.
Tyle lat w takiej wierze żyłam i w to wszystko wierzyłam i byłam pewna, że to tak jest, to powinno tak zostać.
Po prostu PiS sobie tego robi co tylko może, żeby wygrać.
Ostatnio jest głośno na temat tego, że Jan Paweł II chronił księży pedofilów. Jedni uważają, że to jest zamach na papieża, drudzy, że prawda powinna wyjść na jaw. Jakie ma pani zdanie na ten temat?
Znaczy jest to szokujący reportaż, oglądałam akurat. Zrobił jak zrobił, nie możemy teraz oceniać inaczej. Źle to widzę, faktycznie, nie jest to coś dobrego, ale generalnie całokształt działalności papieża uważam, że mimo wszystko jest na dobre, tak? Zamieszanie jest za duże, Sejm się nie powinien w to mieszać, uważam. Każdy osądzi i oceni według swojej woli.
My jako Polacy powinniśmy to zakryć, proszę pana, bo to jest nasza wiara i nasz Ojciec Święty był i powinniśmy to wszystko zakryć, a są wyższe głowy, które mają takie coś i zakończyć to wszystko, nie ciągnąć, bo to jest etap życia przecież. Ja mam na przykład 84 lata, to jak ja tyle lat w takiej wierze żyłam i w to wszystko wierzyłam i byłam pewna, że to tak jest, to powinno tak zostać.
Po prostu prawdę mówią.
No chyba coś prawdy jest. Dzieje w tym kościele to jest ludzkie pojęcie. Mordują się, to jest niepojęte.
Sejm teraz właśnie przyjął uchwałę dotyczącą tego, aby chronić dobre imię papieża i uważają państwo to za słuszne?
No nie chronią, mi się wydaje. To nie...
Prawdę trzeba mówić, no. Były niektóre dobre strony, niektóre złe.
Dużo mówi się na temat tego, że Jan Paweł II krył księży pedofilów. Jedni uważają, że to zamach, drudzy, że prawda powinna wyjść na jaw. I jakie państwo mają zdanie na ten temat?
Trudno mi powiedzieć, moim zdaniem to jest tak może po połowie, <laughs> trochę tak, trochę nie. My nie znamy takich szczegółów, także trudno się wypowiadać na ten temat.
Na pewno wiedział, bo musiał wiedzieć, bo czytałem w internecie taki wywiad. A jak działał, to jest druga sprawa.
To nieprawda. Uważam, że jest święty.
Raczej będzie to fałsz.
Ja uważam, że to jest zamach na papieża, bo to jest nieprawdą w ogóle.
To jest nieprawda wszystko, co oni gadają.
Nie interesuje mnie, to nie jest, nie zabieram głosu. Nie byłam zaangażowana nigdy w żadną jakąś religię, która dałaby mi jakieś ukojenie czy rozwiązanie moich problemów. Szanuję ludzi, którzy wierzą, niech sobie wierzą, ja nie wierzę. Miłego dnia życzę.
Trudno mi jest powiedzieć, niech się mądrzy ludzie wypowiadają, a przede wszystkim historycy, którzy się troszeczkę orientują na tych sprawie, ale taki przeciętny człowiek jak ja nie za wiele ma wiedzy na ten temat, żeby mógł zabierać publicznie głos. Ale to mnie trochę denerwuje, bo niepotrzebnie się rozdrapuje jakieś takie rany stare, zamiast pielęgnować to, co jest naprawdę potrzebne dla społeczeństwa, a nie drażnić. Nie powinien się tym Sejm zajmować. Powinno to się załatwić bez publicznego Forum. Zamknąć temat, szanować człowieka, który coś zrobił dla Polski i tylko tyle. No, rozdrapywać te rany, wie pan, i jątrzyć to jest bez sensu dla społeczeństwa i nie tylko dla polskiego, ale bo to przecież idzie w świat, nie? A szczególnie wrogowie Pawła II to cieszą się z takich głupich Polaków, którzy na ten temat wypowiadają się.
No prawda powinna być zawsze na jaw.
A Sejm teraz właśnie jeszcze przyjął uchwałę dotyczącą ochrony dobrego imienia papieża i uważa pan, że to jest dobre? Powinno być coś takiego?
Wie pan, to w zależności od wiary danej osoby. Jeśli ktoś wierzy, no to powinno, no drugiego człowieka powinno uszanować. I raz powiedziane słowo, że zrobił takie rzeczy czy inne rzeczy, ale powinno być uszanowane wszystkich katolików, którzy chcą coś, żeby było no niejawne, bo wielu polityków też jest nie takich, jakich powinno być i żyją i ludzie się wypowiadają pozytywnie na ten temat.
To jest taki nagonka na papieża. Po prostu są taka grupa ludzi, która chce zniszczyć papieża za jego dobroć w zasadzie. Dobroć, bo on był dobrym człowiekiem, bardzo dobrym dla ludzi. Chcą go zniszczyć, nawet po śmierci.
Takie były czasy i po prostu ja uważam, żeby dać spokój z tym wszystkim.
Sejm przyjął uchwałę dotyczącą tego, aby chronić dobre imię papieża i uważa pani to za słuszne?
Uważam, że to jest niepotrzebne. On się sam obroni.
Może to jest związane z przyszłymi wyborami. Po prostu PiS sobie tego robi co tylko może, żeby wygrać.
Może to jest trochę zamach w sensie tego, że to jest tak rozdmuchane, ale no ja nie wiem, no w każdej plotce jest część prawdy, tak mówią. Kategorycznie Sejm nie powinien się, w ogóle politycy nie powinni się zajmować takimi sprawami. To powinno być rozwiązane, powinno być wyjaśnione przede wszystkim na podstawie akt dokumentów, no są w archiwach dokumenty, powinno to być wyjaśnione. Przede wszystkim powinno być wyjaśnione, Kościół powinien się oczyścić, bo sam sobie narobił bałaganu, dlatego że zamiatał dużo pod dywan.
Chcą przykryć sprawę pedofilską w PO i robią wszystko, żeby zrzucić tę winę na kogoś innego. A TVN założony przez esbeckie stacje, przez SB-ków byłych, powiela tę prawdę, żeby obronić swoich kolegów z PO.
A ja uważam, że to jest zamach na papieża. No bo papież dużo zrobił dla nas w ogóle, tak? Także uważam, że to jest jakaś propaganda. To jest w ogóle trudne pytanie, ale ja uważam, że papież już tyle nie żyje lat i to naprawdę jest taka propaganda polityczna, nie? Także nie zgadzam się z ich uwagami na temat papieża, że coś takiego mogło zaistnieć. Absolutnie.
Jan Paweł II chronił księży pedofilów. Jedni uważają, że to jest zamach na papieża, drudzy, że prawda powinna wyjść na jaw. Jakie ma pan zdanie na ten temat?
Ja myślę, że to jest następna taka ustawka PiSu, żeby przykryć ich przekręty, no to trzeba odwrócić uwagę i przekierować ją na przykład na obronę Jana Pawła II. Cała akcja to jest taka, no taka podpucha dla mnie, nie?
No ja mam takie zdanie, że to jest kłamstwo. No bo Paweł to był Paweł, to był Polak prawdziwy.
Wiedział o tym wszystkim, zamiatał pod dywan wszystkie sprawy. Zresztą dosyć dużo wiemy, co się działo.
Jan Paweł II chronił księży pedofilów. Jedni uważają, że to jest zamach na papieża, a drudzy, że prawda powinna wyjść na jaw. Jakie ma pan zdanie na ten temat?
Uważam, że nawet jak wiedział, to dobrze, że nie mówił, bo wszyscy wiedzą o tym, że ja mam zdanie takie, że powinni znieść celibat i żeby oni mogli się żenić tak jak normalnie my, każdy z nas, nie?
Sejm przyjął uchwałę dotyczącą tego, aby chronić dobre imię Jana Pawła. Uważa pan to za słuszne, czy nie?
No słuszne, no bo w końcu jakiś był autorytet, nie? Był to Polak papież i w ogóle powinniśmy jakoś chronić to, żeby tak to dobre imię, nie? Mimo że tam nawet wiedział, dużo rzeczy wiedzą, przecież biskupi też wiedzą, co się dzieje w kościele i też tego głośno o tym nie mówią, nie? Każdy to ukrywa po prostu tego, nie? Teraz mamy też pokłosie tej innej sprawy głośnej, co się stało w Szczecinie, ten młody chłopak i też było ukrywane po prostu tego, nie? Też o pedofilii chodziło i w ogóle, nie? Ja już nie mogę na to tego słuchać, bo cały czas jak tylko gdzie nie wejdę, to macie krew na rękach i politycy i w ogóle tam jeden drugiego jest takie przepychanie. Nie wiadomo, czy to czasami jakaś partia nie podkłada po prostu jedni drugim jakiejś tam, no kłód pod nogi, bo tak jak pan mówi po prostu tego, nie? Bo wie pan, jesteśmy w roku wyborczym, nie? I no to teraz będą specjalnie jedni drugim robić, że ci będą chcieli tym zaszkodzić, ci tym. I pokazują, że to jest dobre, a to złe. Ci mówią tak, ci mówią tak, nie? Tak samo jak te legalizacja TVP, zlikwidowanie albo Radio Szczecin czy coś, to wtedy by pan nie mógł tak spokojnie stać ze mną rozmawiać, bo by była cenzura. Zaraz musiałby pan się tłumaczyć z tego, co pan nagrał i w ogóle, nie?
Nie da się tego słuchać, co się dzieje teraz. Podciągnięty po prostu. On zachowywał się normalnie, uśmiechnięty i z młodzieżą, i ze starszymi, z ludźmi. Jestem bardzo oburzony, co się dzieje, że to może być takie coś na świecie, że ludzie wahają się, coś tam myślą, a to to, a to tamto, a przecież to było od zarania dziejów, będzie i zawsze będzie do końca świata, tak? Kogo kryć, kogo chować? Przecież różne są wypadki, różne są w ogóle, przecież tyle ludzi ginie od wirusów, od tych chorób, a czepiać się? Dobrze, że ten człowiek nie słyszy, ten święty człowiek, tak, bo przecież papież został świętym. Ja w ogóle nie włączę chyba więcej ani radia, ani telewizora. Co tam się dzieje, ja nie chcę tego słuchać po prostu. Dla mnie jest to nie w ogóle, ja nie mogę w ogóle tego słuchać. No. Także co tu więcej mówić? Trzeba się wziąć za tych tam na górze. Za dużo jest tych sejmach, tych wszystko. Czas już koniec tego siedzenia, słuchania, pieprzenia, walenia tą laską. Kogo trzeba zamknąć, trzeba zamknąć, ale wszyscy idźmy do roboty. Koniec. 500 ludzi czy 600, żeby siedziało w Sejmie, czy gdzieś tam.
Co to jest za wywiad teraz?
Teraz rozmawiamy na temat
Względem Jana Papieża to nie ma.
Jana Pawła II, bo teraz jest dosyć głośno na temat tego, że krył księży pedofilów. Jedni uważają, że to jest zamach na papieża, drudzy, że sprawa powinna wyjść na jaw. Jakie ma pan zdanie na ten temat?
To jest prawda. Zamiata pod dywan wszystko.
Mhm.
Był taką władzą, największą władzą, kurwa, jakie miał poparcie Jan Paweł II, a krył.
Mhm.
Krył. Jan Paweł II miał taką władzę, którą mógł to ukrócić.
Jeżeli to wiedział, to powinien to ujawnić, jak taki był święty.
No ja myślę, że to jest zamach.
A dlaczego?
Nie wiem, no coś mi tak myślę.
Proszę pana, rozgraniczam dwie rzeczy. Wiarę od tej pedofilii. Czyli jestem za tym, żeby pedofilię po prostu, nie to, że zlikwidować, bo tego się nie da zlikwidować, ale po prostu się tego pozbyć. A co z Janem Pawłem II? Może poczekajmy na wyjaśnienia. Uważam, że po prostu wyjaśnić trzeba sprawę. Jeżeli ktoś już nagrał na ten, ale ja uważam, że to są sprawy polityczne.
Uważam, że należałoby zachować umiar w tej sytuacji. Mam nadzieję, że przeważa jego dobroć niż to, co tam wyciąga się sprzed iluś tam lat.
Od dłuższego czasu przypuszczałam, że taka prawda może wyjść na jaw od momentu, kiedy zaczęła się sprawa z kardynałem Dziwiszem. Wiem, że to były tematy ukrywane w kościele i jest mi bardzo przykro, że tak się stało. Uważam, że politycy nie powinni się mieszać do kościoła. Od zawsze tak uważałam i uważać będę.
Wczoraj słyszałam na ten temat w Radio Maryja, co nie? Nie, po prostu się nie chcę na ten temat wypowiadać, bo to jest... Wcześniej nic takiego nie było, a raptownie wyszło, o, tyle nie żyje i raptownie wyszły takie sensacje, nie wiem.